Biorę brodawki, ty Soul Sanda.
Brodawki też się niszczą? A brodawki też się niszczą za pomocą wody.
Chyba. Chyba. Ale ja umiem wylewać wodę.
No właśnie, dlatego ja ci nie zrobię. Nic ci nie poradzę. Ja nie chcę wody.
Wiem. Wiem, ale po prostu, żeby jakąś większą, to nie dostanie jednego kawałka żelaza.
Chyba że Mikar.
Nie, znaczy enchant. Enchant na mieczu.
Ale chyba że Mikar ustąpi, nie?
Nie.
Ikar!
Co?
A dlaczego taką głupią sobie dałeś skórę? Tutaj.
Nie rozumiem. Gdzie ty?
Na tym twoim domku.
Ej, to ja...
Nie narzekaj.
Ja dla tylko Ikara robię miecz, bo Kamil nie pomaga. Po prostu.
No, no przecież ja mam też swoje sprawy.
No wiem, ale...
Ale powiedziałeś, powiedziałeś, kto chce do questa, a ja na przykład nie chcę.
No wiem, ale po prostu...
A nie, a, a nie powiedziałeś, kto chce coś.
Wiesz. Ale za inne questy... Ale za inne questy też będzie można, ale to jest tylko naj, najszybszy termin. Ale wtedy będzie łatwiejsza obrona.
Dobra.
Gotowy? Jest.
Ale nie musisz.
Ale ja już mam gotowe, zrobiłem to wszystko.
Jak, jak nie muszę, jak nie... Wiem.
Ale jeśli Kar... Ale Kamil, jeśli chciałeś pomóc, to dostaniesz.
To ja tu heruję jak W, a on dostaje to za darmo.
No wiem, ale chciał. Ale nie zdążył. Ej, to wrzucam tutaj dwa miecze. Sharpness jeden. Ikar, dlaczego... O, o dobra, okej. Ikar, masz ten miecz?
No.
O, dobra. Tylko pamiętajcie, z levele... Um... Ej, czekajcie. Bo... Ja chcę wam coś dać. Tylko muszę to najpierw zrobić. To są nowe ry. Rangi.
Yeah.
A teraz będzie szara?
E, tak.
Ej!
Tutaj daję do skrzyni na dworze.
I kto się nazywał Minecraft Dania?
E, je, jest w skrzyni na dworze nowa ranga.
Skrzyni na dworze?
Spoko, zaraz przyjdę.
Tylko musicie się po prostu...
Ale, ale wtedy była jasno szara, taka, a nie szara.
Wiem. Ej, Ikar, chcesz tą rangę?
No już chwileczkę, tylko coś zrobię.
Dobra. Tylko pamiętajcie, z levelem staje się trudniejszy potwór. Mm. No, wznowiła się seria Minecraft na serwerach, bo wiecie.
Ja powiem wam coś. My już możemy iść na tego chowanego. Na minę.
Ale nie da się wejść, wiesz?
No to ja teraz sprawdzę.
Ej, to może na tego, na The Wallsa.
Za dużo gramy na... Czekajcie, ja sprawdzę. Mines. Nie da się, a może, a może pójdziemy chociaż na działki tutaj.
Mm. Dobra, już miałem zaatakować.
Ale możemy też zrobić takie, takie, że to jest takie jedno miasto.
Ej, czy...
Że, że tu na, albo że, że to na, że...
Ej, dobra, idziemy na Minesa, bo o, ja zapomniałem, że tam, tam ja mam te miasto, na które muszę zadbać. Je...
Ale wiecie, co jest dziwne?
Paweł.
Ja nawala i nie mogę ten. I, i nie mogę na, na kwiat.
Ej, dajemy sobie e, nie przeszkadzać.
Ja już mam.
A to jest.
Tak jest.
Nie można wejść na kreatyw.
No, dziwne.
Ej, no to może... Ja mam pomysł. Idziemy na Trollcrafta na y, Skywars.
Żeby się nie okazało, że znowu Skywars nie działa.
No, no bo wtedy by było przegięcie. A my jeszcze nagrywamy?
No tak.
A, ale oni będą widzieć twoje, twoje hasło.
Tata zamaza i tak.
A, no, też się zastanawiam. To Skywars.
Już chwilę. Gdzie jest Skyward? Skyward.
Ej, na jakie te e, po prawej, lewej?
Ej, to czekajcie!
Czekajcie, zobaczymy ile graczy. Tu, tu masz zaczekaj, tu jest dziewięćdziesiąt pięć.
Zaczekajcie na mnie!
trzydzieści.
Już lecę.
Ej, nie, nie idź nigdzie, Miu.
Ja tylko patrzę.
Ja wiem, idziemy do tego po lewej. No bo tu jest najmniej graczy.
A dlaczego ty chcesz najmniej graczy?
No bo zawsze nie wiem, czemu tak Ikar wybiera.
Ale bo, e, zobacz, ale wy nie pomyśleliście, że ty szybciej się zacznie arena?
Czekajcie chwilę, proszę.
A... Ej, albo po prawej pójdziemy. Tutaj, tu jest czterdzieści, czyli tu jest średnio. Na prawo chodźmy.
No dobra, to chodźcie. trzy, dwa, jeden. Chodzimy, raz.
trzy, dwa, jeden, skaczemy!
Skoczyłem, nie wiem, czy to jest dobre.
Tak, Miu dołączył. pięć z pięć.
Jo, ej, zobacz, jaka duża jest ta, a po środku. E, Ikar jesteś?
Nie, <laughs> nie mamy.
Kara nie ma na tej mapie. Co? Zespawnowałem się na mapie bez skrzynek?
Zawsze są. Diaksowy miecz.
Ja nie mam skrzynek!
Jak to?
No popatrz!
A gdzie ty jesteś?
A gdzie ty? Chyba jesteśmy naprzeciwko siebie. Ja skaczę dla Ikara.
No dobra.
A
A, dla Ikara, a nawet mam diaksowy miecz.
Ikar, gdzie jesteś?
E, chwilę.
Naprawdę wskoczyłeś do portalu?
Ja nie wskoczyłem.
Trzy, dwa, jeden.
Hop!
Zenek.
Mew Ikar.
Ja.
I gościu!
Widzę Miu.
No dobra, no jest.
Widzę Miu. Widzę Ikara.
<clears throat>
Timiu,
Widzę jakichś dwóch kolesi. Nie, trzech kolesi.
Timiu, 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 Timiu.
Ej, ale patrzcie, nie
Ej, jesteśmy razem, okej? Potem będzie deathmatch.
Ej, gościu mi pisze sojusz mew. D I E.
Napisz nie chcę.
Ej, przecież ja a nie mogę pisać.
O, też jestem. No to, no to nawet jeszcze lepiej. Jej, żelazny sword, fajnie.
N- no.
<clears throat> Jej enderperła.
Ja enderperła.
Jej, nie mam enderperły.
<coughs> Co?
Jej, lawa!
Jej lawa. Jej ekstra.
Rzuciłam enderperłę na środek.
Zabierasz, to uważaj, bo niektórzy są tam wściekli.
What? Już widzę jednego.
Nie daj się!
Aj!
Przegrałeś?
Zestrzelę go dla ciebie, ten. Wiesz? Zestrzelę go dla ciebie. Albo osobiście zabiję.
Mm.
Jest!
Jestem achievementa za crafting table'a.
Jo.
Ej, Kamila, po co ty y, tak e, survivalujesz, jak to ci się nie opłaca? Jak po prostu...
No nie, zabił mnie.
Jak po prostu...
Teraz tylko, teraz tylko wszystko w moich rękach zostało.
Eee, <laughs> nie chcę...
To nie miejmy za dużo nadziei.
Niechcący... Nie skoń... Niechcący wesz...
Och, niechcący spadłem.
A ja niechcący weszłam do portalu.
Co?
Cztery, trzy, dwa, proszę wejdźcie!
Ja weszłem.
Spadam dla, dla Kamila.
Ale my weszliśmy obydwaj w ten.
Ale jest osiem z osiem, nie możesz wejść.
Ej, dobra, to skaczemy do portalu?
Jak? Jak my jesteśmy?
Aha, to ja skaczę?
Jak?
Jak chcesz.
Jak arena się rozpoczęła? Ach.
Nie, dobra, my... Ja skaczę teraz dla was.
Jak skaczesz, skoro arena nasza już się rozpoczęła?
No to my musimy się razem po prostu spotkać.
Oktkać? Okej.
Spotkać!
Oktkamy się.
Ej, czekaj, bo Paweł ciągle do mnie e, e, pisze. Czekaj, odpiszę mu.
Nie, nie odpisuj. Niby cię nie ma.
Nie, ja napiszę, że e, mój tata jest. Tata.
Kamil, czy ty spadłeś?
Nie, ale ktoś walnął.
Mm. A ja, cze- a ja czekam na spawnie, bo my musimy się spotkać i razem skoczyć.
Oho! Dobra, teraz tylko
Ale Ikar!
On potionce rzuca, a ty jeszcze chory jesteś, no. A ten diaks miecz, no serio.
Dam radę.
Ej, ja muszę... A nie wychodzisz dla nas?
On taki nie jest. No, witam się, łapać. Jej, dostałem żelazny miecz. Jabłka, jabłka.
Ja drewniany miecz!
Jest! Mam śnieżki. I popatrz na to.
Acz, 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 acz.
Popatrz na mnie, co mam. Mam łuk, wędkę, wiadro z lawą.
Ej, Kamil.
Ej, czekaj, ja tam wrzucę itemy.
A ja nie.
Że na przykład będzie cheaterstwo, nie?
Ej, Ikar, jesteś na spawnie.
O! Moment, chwila. Jeszcze jakiś ziomuś został?
Ju, ju! Ej, Kamil! Teraz, Kamil!
Dobra, zeskakuję. Dla was.
No, wreszcie.
Trzy, dwa, jeden.
Hopa!
Hopsa! Biłem?
Nie, tylko nie ta arena.
No nie.
Nie!
Widzę Miu, widzę Ikara. Dobra, wszystko się dobrze składa.
<clears throat> Jesteśmy razem.
I jeszcze są jakieś...
Lolo zero zero siedem dołączył.
Lolo!
Lolo! Lolo, a nie Loloś.
Mówiłem Lolo.
Ty powiedziałeś Loloś.
Ty się Lolo.
Łosoś!
<laughs> Lol.
O, to...
Trzy.
Jeden!
Trzy jeden, tak?
Go!
Trzy jeden.
No ja widziałem trzy jeden.
No. No nie, no jak ja tam się mam dostać, skoro nie mam enderperły?
Ja mam.
Ty masz!
Ha! Nie trafiłeś!
<laughs>
Spałem jedyną enderperłę, nie wierzę.
Wiesz, że cię tam też nie zaraz.
Nie! Nie, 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 kto?
Nie, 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 ktoś we mnie ścieżkami rzuca.
Ej! Ka Kamil! Ka ka Kamil!
Kamiel. Ej, patrzcie, co ja zrobiłem z moją matką.
I ka!
Celuj jeszcze, celuj.
A, kto? No weź! Jestem...
A, jo!
Atak orbitalny!
Łowię pstrąga.
Łowię pstrąga. Pstrąg cię zaraz złowi.
<laughs> Pstrąg.
Ja ci za chwilę strącę z łuku!
Co? Nie, nie! A, dobra.
Nie, bo ja nie mam łuku.
A ja mam wiadro z lawą.
Rzucę.
A ja, a mam wiadro z wodą i z lawą.
Ja to samo. Nie, o nie, nie.
Bo każdy to ma.
Pokażę to mamie.
A ja sobie połowię.
A ja mam dwa chleby.
A ja ma, a, a miksturę.
Czekaj, bo ja łowię, ja łowię w twojej tej.
To też fajnie na jedzonkę.
Ja, ja wiem, jak dojść na środek. Tylko trzeba mieć refleks.
Tylko trzeba mieć drewno.
Tylko trzeba mieć level. <laughs>
Level up. Ała.
Ej, ja wiesz, że jest nawet modyfikacja level up?
A!
Level up.
Ja cię, ja nie mam refleksu.
<laughs>
Jest, mam mały.
Nie!
<laughs> Masz na odciski, Agatka.
Ej, a ja sobie tak spokojnie oglądam.
My się tu bijemy, a on, a on ma ten. Weźmy, wejdźmy.
Ja nawet nie mam materiału.
O! Masz w skrzyni deski.
Oj! Gościu mnie zrzucił!
Rzucił? Zrobię to dla przyjaciela. A.
Przegrałem.
Wiadro z lawą! A!
Lol. Jej, minus piętnaście!
Minus piętnaście to jest bardzo złe.
Wiem!
A ja mam, mam chyba plus coś tam. Plus coś tam! Ej, a może dodamy w końcu Pawła?
Ty decydujesz.
Dobra, dodamy go.
Czemu?
Bo ja tak myślę, żebyśmy razem pograli na serwie.
A jak on nie będzie chciał się grać na Skywarsach?
To rozłączymy go!
O, najprostszy sposób na świecie, dobra.
No to dodaj. Ej, kto umie dodawać? <coughs>
Ja, ja, bo ja zrobiłem rozmowę.
To dodaj.
Nie, Ikar może.
Wyście do mnie zadzwonili.
No to sprawdź sam, ja nie mogę.
Mm.
Miu, czemu skoczyłeś?
No bo niechcący.
Cześć, Miu.
O kurczę.
Jesteś...
Cześć, Miu.
Spadłem. Skoczyliście do portalu?
Ej, ja spróbuję go dodać.
Już dawno.
Ej, dodaję go.
Dwa, jeden.
Dodaję go! Dodaję go. Dodaję go. Jesteś, Paweł?
No, a Marcin, na czym ty grasz?
Ja jestem na Skywarsie.
Ja, to szkoda. Wiesz, na co ja chciałem wbić?
Na sto pięćdziesiąt serwer.
No.
Wiedziałem!
Ja już gościu załączyłem Minecrafta, ale dobra, to wyłączam.
A ty możesz sobie pograć na swoich światach.
Ale ja bym chciał na serwie. Z tobą sobie.
Och, no byliśmy pierwsi.
Byłem
Co ci się dzieje? Klocka ciśnie?
Ikar, Ikar, bo ja musiałem jechać do Bielniczki.
Nie!
Ja myślałem, że ty powiedziałeś, muszę jechać do Biedronki.
<clears throat> Spoko. Muszę jechać do Biedronki.
Ej, ale dzisiaj? Czy już przyszłeś?
Już przyszłem.
Aha.
Raczej nie przyszłem, tylko jechałem trzema autobusami w drugą stronę.
Ej, wiecie co? Ja idę na Minez, bo...
Jest!
Ja idę na Minez, bo o, nie byłem.
A kurde, nie!
No na przykład, bo... bo czasami wkurza. <laughs>
Dobra, gdzie jest Mines?
A w ogóle, Paweł, przywitaj się.
Mów.
A ja.
No właśnie.
Gdzie jest Mines? Mów!
Minezy jest na grach.
Próbuję to odnaleźć.
O, wbiłem. I da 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 da.
Dobra, ja też to zrobię.
Jestem na Minezy.
Rzucę cię!
Jestem na Minezy.
Marcin, Marcin, a wiesz, o czym ja bym pomyślał?
Co?
Żeby wbić na serwer Roberta, ale bez game moda.
Dobra. Spoko.
Jestem na minę.
Ale ja nie wbijam, bo widzowie by nie widzieli mojego ekranu i by musiało być cięcie, a mi się nie chce.
To zrób chociaż chwilowe cięcie przecież.
Nie chce mi się.
To jest... Właściwie ile to jest pięć sekund chyba.
Ale wy na Minez! Na tej atrakcji, nie? Na Minez.
Ja jestem na Minezy.
No.
Dobra, Minez, Minez.
Ja też.
Tutaj się biją goście!
Gra.
Ua!
Ale to, ten Minez... Mi się nie podoba.
Weź się. Nie! O kurczę. Uu!
A ja gonię gościa! Jest! Ej, kogo rozłączyło? Ikara!
Nie, nie.
Ikara rozłączyło! O, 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 o! Ej, ale jakie nuby się wylogowują on, on, on z gry podczas walki.
Minez.
Marcin, to co ty tam będziesz grać ciągle?
No później wbije! Aj, aj.
Daj mu...
Ale co, ale gdzie wy... Nie... Co ty wejdziesz? Tu?
Ej, ja biorę kit V I P a.
No, Marcin zaraz półtorej godziny będzie
Jak ty kita vipa? Jak to, to się bierze?
Ej, ja mogę, bo ja jestem V I P-em.
A, a co mam wpisać? Kit?
Ej, a ja sobie wpiszę kit start. Ja mam żelazny miecz.
Koleś ma skina króla Juliana.
Mam żelazny miecz.
Ja też mam. Do, y, przygodę kliknij by wejść. No, gdzie ja jestem?
E,
Jestem przy jakichś wulkanach czy coś.
e, takie jest z obsydianu?
No.
Hmm. Czekaj, bo ja pamiętałem kiedyś to miejsce.
Ja, to jest... Ja sobie wejdę na ten ten.
O, gościu chce sojusza podczas walki. Nie ma.
Nie ma.
Ej, gdzie ten Kamil?
Ups, ups. Tia.
W ogóle ja wam powiem, jak najszybciej gościa zabić. Jeżeli jesteś...
Musisz, musisz w niego bić mieczem, co?
Nie, jeżeli jesteś z nim... Musisz mu pogadać soja, jak on zrozumie, że masz z nim soja, pociśnij go.
No.
Tak zawsze VIPy robią.
No. One, Marcin, pamiętasz jak było, że y, nadzieliśmy się na pułapkę, pamiętasz?
Jaką?
Na um, serwerze Mines. Y, na y, P V P. Znaczy na trollu. Tam gdzie ten była ta podwójna skrzynia i znaleźliśmy diaksowego gościa. Pamiętasz?
Włączyłeś tryb walki, karnie.
O nie, miód, to ja!
A, to ty!
Sorry!
No ale gdzie wy jesteście?
Co to jest?
Dobra.
No jak? Ej, czemu ja mam... Ej, no czemu ja mam skórzane rzeczy?
Też mam skórzane.
A ja mam żelazny miecz.
A ja mam drewniany, no to nie fair.
No dlatego, że to, to jest Kid V I P.
No właśnie.
Ej, Kamil, widzę cię!
Ja co zrobiłem?
Tu na górze, na górze!
Cześć, cześć, słodziaczki. Cześć, słodziaczki.
Chodźcie, wspinajmy się na wulkan.
Ja już tam się wspinałem, tam nic nie ma.
Ale zombiaki są.
Pika, czy
Wyłączam.
Nie ma.
znowu masz e, dźwięki włączone?
Ej, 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 powoli wchodźcie, bo zombiaki słyszą, kiedy my chodzimy. Ja to wiem, bo pisało w zasadach.
Marcin, a ja wiesz, na co ja bym wbił?
Nie ma.
Na te, na kulę bym wbił.
Ej, ej, uważaj!
Za tobą!
Marcin. Marcin.
No.
Wiesz, że na, wiesz, że mo moglibyśmy wbić na kulę, Kamil by wbił, Ikar by wbił, ty byś wbił?
Nie!
Wiesz, że to jest...
Na co?
A, na ten serwer, na to, co ja robiłem.
To ja go nie mogę bić, on jest hakerem! Ju.
Ja przecież, ja przecież też.
Ja przeżyłem z dwoma serduszkami.
Ale fajnie, że ja też umiem cheatować grę. Bo znam trik.
No, kit start.
Nie, cheatować grę, że nikt mnie nie zabije.
To powiedz, bo nie wiesz.
Nie powiem, bo wszyscy ludzie się dowiedzą i przestaną do mnie śmiertelni. Hello, Marcin, mogłeś to...
O, soramiu, soramiu. Ja mam dwa serduszka, nie wiem.
Kurde, ja mam trzy. A ja mam trzy.
Ale Kamil, czy byłoby to fajne? Ten teraz powiedział, jak zrobić sobie nieśmiertelność, a, a wszyscy ludzie by się teraz ją zrobili i P V P już by wyszło z mody? Przez to? Pomyślcie.
Ale wyobraźcie sobie, no, no zawsze koleś się musi coś nudzić, nie?
O nie!
No to, no to gdyby wymyślili nową atrakcję jakąś fajną.
No właśnie, ja wiecie, o czym ja bym pomyślał?
Ja pomyślała.
Co miesiąc, co miesiąc, żeby były nowe atrakcje.
No.
Tak.
E, a ja bym chciała, a, a żeby, y, y, kiedy ty będziesz dorosły, e, żebyś ty wymyślił atrakcję.
<clears throat>
A masz,
Kiedy będę...
Gościu,
czytaj! Czytaj, mówię!
Co?
Czytaj papier! Czytaj!
ja wam powiem jedno, Marcin, jak ja bym miał wymyślić atrakcję, to ja bym wymyślił cały serwer atrakcji.
What?
Hotel, hotel, hotel!
Hotel! Hotel! Za chwilę będę przed siebie, nie obchodzi mnie to, że przede mną jest falafel.
Ja słyszałem water, water, fuck.
Coś jest na dole, wiesz? Coś na dole jest w hotelu.
Uciekamy!
Uciekaj! Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Tam jest...
Widzi nas! Widzi!
O! Ej, chodź, popatrz, popatrz!
Ten, ten V I P już wyszedł, widziałem. Ten V I P już wyszedł.
Przecież ja jestem V I P-em.
Ale tamten gorszy wyszedł.
Ej, jak się nazywa ta atrakcja?
Minezy.
A na, na czym była?
Na
Troll.
Na troll.
Trollcrafcie? Na Trollcraft. <laughs>
Ja na coś innego idę.
Co tu pisze? Do piwnicy. Uuu, to będzie fajne.
Do piwnicy.
Gitar.
Uuu.
Gitar.
Ja se pójdę na ten, e, na hide and seek.
Gitar. Ha, dobra.
No.
Ja mam...
O!
Nic, bo chciałem ci coś zaproponować, ale ty się nie zgodzisz.
Ścieki!
Ale o co chodzi?
Aha, ty nie jesteś w sieci, to nic, to nic.
O nie!
Bo ja myślałem, żebyś ten wbił na mój świat, ale ty nie chcesz.
Na co?
Ej, może my już skończymy y, y, ten e, odcinek i wejdziemy na świat Pawła.
Na mój świat.
To...
Ej, no.
To...
Ej, to czekajcie!
Bo ja idę jeszcze bardziej w dół.
Chodźcie na główny spawn! Chodźcie na główny spawn, yy, tam gdzie się respicie po logowaniu.
Mm,
Ała!
I tam się pożegnamy.
dobra.
Już jestem. Ja mam jakiegoś nowego skina, ludzie, bo se robiłem. Zepsuł mi się, ale nie...
Ale gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście wszyscy?
Ej
Na
Na
no.
głównym spawnie!
głównym spawnie.
Czego?
No głównym spawnie lobby.
Serwera!
Lobby B Y. Mam nowego skina jak coś.
Ja cię nie widzę. O, falafel jest.
No nie ma Pikachu. Pikachu, gdzie ty?
Pikachu nie ma.
Nie ma Pikachu.
Tak.
Ej, ja idę na tego spawna.
My jesteśmy na spawnie, na trollu.
O, siema.
Gdzie jest Pikachu?
Ja was nie widzę. Ej, to chodź.
Wychodzimy ze serwera.
Nie, no dajesz.
Ale ty nie wychodź, bo ciebie wtedy też nie będziemy widzieć znowu.
No to gościu mogłeś mówić trochę wcześniej.
No to dobra, ja się zalogowałem. Gdzie wy jesteście? Państwo?
Ej, Paweł, ty, ty masz...
Państwie.
<laughs>
Robię Kamil.
Pikachu, jesteś Steve'em!
A ja widzę, że on ma skina stwora.
Tak.
Ej, dobra, to komentujcie, subskrybujcie i łapkę.
Ale nie.
Czekajcie na mnie!
<laughs> Co za
Ja cię, ja już był...
Komentujcie, subskrybujcie, czekajcie na mnie, tak.
<laughs>
Tak, tak.
To papa, papa!
Ludzie